Jest przekazywana pomiędzy Strażą Graniczną Polską i Strażą Graniczną Niemiecką. Wszystko, co robi pani Nowacka, to jest wyrzucanie z podstaw programowych nauczania wszystkiego, co jest związane z kodem genetycznym Polski. Straż Graniczna Polska od razu wydała komunikat, że to jest przekazywanie, że to myśmy przekazywali Niemcom. Jakoś mi się nie chce wierzyć. Jakoś nie widzieliśmy, że tak powiem, do tej pory żadnych tego rodzaju obrazków, w których to Straż Graniczna Polska przekazywałaby nielegalnych migrantów Niemcom, a Niemcy by tych nielegalnych migrantów zabierali. No to jest jakiś cud. No mamy z jednej strony prezydenta niezwykle nastawionego na interesy polskie, na interesy państwa polskiego.
Będzie tej współpracy.
Po pierwsze Polska. Projekt ustawy o pierwszeństwie Polaków jest gotowy u pana prezydenta w kancelarii. A z drugiej strony mamy Tuska, który robi wszystko dla Niemców.
Powiem wam, że piękny dzień dzisiaj, a ja jakiś nie w humorze. Od samego rana jestem jakiś nerwowy, a to wszystko przez te ptaki, które ćwierkają od świtu i nie dają mi z rana spać. A jak się wujo nie wyśpi, to cały dzień idzie na straty. Powiem wam, że już chciałem olać tą całą politykę i planowałem sobie pojechać nad wodę poleżeć, ale potem zobaczyłem, co się dzieje w tej naszej kochanej polityce i zrozumiałem, że to, co się tam dzieje, zasługuje na komentarz. Jesteś na kanale Kto Wygrał, a dzisiaj pochylimy się nad tematem najnowszego wywiadu ulubieńca wielu z was, Przemysława Czarnka. Zanim przejdziemy do rzeczy, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, bo każdy, kto tego nie zrobi, będzie chamsko obudzony przez ptaszory tak jak ja. Chyba nikogo nie zdziwi, że podczas tej rozmowy musiał się pojawić gorący temat, który ostatnio nie schodzi z ust Polaków. Mam oczywiście na myśli sytuację na naszej zachodniej granicy i fakt, że z jakiegoś powodu nasze kochane, uśmiechnięte władze nie potrafią poradzić sobie z faktem, że Niemcy przesyłają nam nielegalnych imigrantów. Jakby tego było mało, jeszcze przy pomocy Straży Granicznej, która pomagała im przekroczyć naszą granicę. Można nawet powiedzieć, że funkcjonariusze zmieniali się w taksówkarzy dla nielegalnych imigrantów i rozwozili ich po Polsce. Oczywiście, jeśli wierzyć w to, jak tą sytuację przedstawia Bąkiewicz, bo na T V P możemy dowiedzieć się czegoś zupełnie innego. Tamci ludzie nie są przedstawiani jako jakikolwiek problem, ale dziwnym przypadkiem uśmiechnięte władze chyba jednak uznają, że ci ludzie stanowią jakieś zagrożenie, bo wprowadzili kontrolę na granicach. Wtedy wielu Polaków zastanawiało się, czy przyniosą one wymierny skutek i naprawdę przyczynią się do zatrzymania fali migracji. Jedną z tych osób był Przemysław Czarnek, który doszedł do następujących wniosków.
O kontrolach na granicy i jak rozumiem, uważa pan, że to dobrze, że są te kontrole, ale moje pytanie, czy to jest wystarczające?
Absolutnie nie, dlatego że te kontrole, jak już wiemy, no wczoraj z panem posłem Dariuszem Mateckim, jadąc z Jasnej Góry, ujawnialiśmy to również w naszych wejściach na media społecznościowe, na YouTubie czy w innych miejscach. Zdjęcie, które zostało opublikowane przez Pana Roberta Bąkiewicza w jego mediach społecznościowych. Zdjęcie i film, na którym dokładnie widać, jak grupa nielegalnych migrantów jest przekazywana pomiędzy Strażą Graniczną Polską i Strażą Graniczną Niemiecką. Straż Graniczna Polska od razu wydała komunikat, że to jest przekazywanie, że to myśmy przekazywali Niemcom. Jakoś mi się nie chce wierzyć. Bo jakoś nie widzieliśmy, że tak powiem, do tej pory żadnych tego rodzaju obrazków, w których to Straż Graniczna Polska przekazywałaby nielegalnych migrantów Niemcom, a Niemcy by tych nielegalnych migrantów zabierali. No to jest jakiś cud. No może w końcu.
No to o co tutaj chodzi? Co się tutaj dzieje?
Może w końcu jest i cud, proszę Państwa, że się wzięli do roboty. Albo im kazali się wziąć do roboty, albo pozwolili się wziąć do roboty, bo to są naprawdę znakomici funkcjonariusze. Natomiast no, my w te cuda nie wierzymy od strony rządu, nie, chciałem powiedzieć niemieckiego, polskiego, proniemieckiego. W związku z tym będziemy to sprawdzać. I ten ruch obrony granic, za który modliliśmy się także na Jasnej Górze podczas apelu w piątek wieczorem, co strasznie skrytykował ojciec Burzyński i inni postępowi katolicy. Otóż ten ruch obrony granic, ci wolontariusze, którzy wzięli na siebie ten obowiązek, zmusili Tuska i Siemoniaka do tej kontroli, do tej kontroli granic ze strony służb, tylko że ta kontrola teraz, jak widzimy również przy ataku na ruch obrony granic, ma spowodować to, że w ogóle nic już nie będziemy wiedzieli o nielegalnych migrantach i o przerzucaniu tych nielegalnych migrantów, bo tam się wprowadza strefę, do której nie będziemy mieli w ogóle wstępu.
Tak, nie można robić zdjęć, nie można się zbliżać.
Jako ruch obrony granic nie można robić zdjęć i tak dalej, a oni będą robili co chcą. I na przykład tak.
Ja jakoś nie jestem zdziwiony. Jakoś nie bardzo chciało mu się wierzyć, że coś wprowadzone przez uśmiechnięte władze naprawdę rozwiąże problem. Już wielokrotnie dawali popis swojej sprawczości, więc chyba nikt nie liczył, że tym razem będzie inaczej. Tym bardziej, kiedy dowiedzieliśmy się, że cały teren granicy ma zostać uznany za infrastrukturę krytyczną. Ciężko upatrywać innego powodu tej decyzji niż to, że Tusk i jego ekipa chce zrobić wszystko, żeby pozbyć się ruchu obrony granic i innych osób, które na własną rękę zdecydowały się bronić naszego bezpieczeństwa. Wprowadzenie takich ograniczeń oznaczałoby, że w obrębie całej granicy niedozwolone byłoby robienie jakichkolwiek zdjęć czy filmów, a to wprost znaczy, że Polacy nie mogliby dokumentować niczego, co się tam dzieje. A tak przy okazji przypomnę, że za złamanie zakazu grożą surowe kary nie tylko finansowe. Może tak się zdarzyć, że jak jakiś obywatel będzie wyjątkowo uciążliwy dla naszego uśmiechniętego rządu, to może go nawet czekać kara aresztu. Ja tam się nie znam, ale według mnie nie powinno tak to wyglądać w praworządnym państwie. Czy naprawdę powinniśmy się godzić na to, żeby wyglądało to w taki sposób? Nasz rząd zamiast pozbyć się problemu, robi wszystko, żeby go zatuszować i uniemożliwić zwykłym obywatelom kontrolowanie tego, co się tam dzieje. Jako że nasz dzisiejszy bohater jest byłym ministrem edukacji, pojawił się również temat pani Nowackiej, która obecnie piastuje to stanowisko. Chyba nikogo nie zdziwi, że mówiąc delikatnie, nasz bohater nie jest fanem jej pracy i tego, w jakim kierunku poszła polityka w czasie, kiedy to ona piastowała ten urząd.
Celujący za zdradę narodową, powiedział to pan o Barbarze Nowackiej, czyli minister edukacji. Dlaczego tak mocno za zdradę narodową?
Dlatego, że wszystko, co robi pani Nowacka, to jest wyrzucanie z podstaw programowych Nauczania wszystkiego, co jest związane z kodem genetycznym Polski, łącznie z nazwą Ministerstwa Edukacji Narodowej. Ona jest ministrem edukacji, nie ministrem edukacji narodowej. Tego, tej, te, tego, tej narodowości rzeczywiście unika pani Nowacka. Więc zapytałem wprost, dlaczego nie lubi narodu polskiego, dlaczego wyrzuca te lektury.
Odpowiedziała?
Odpowiedziała chamstwem, butą i arogancją, tak jak się spodziewałem.
Ja słyszałam, co powiedziała o panu. Powiedziała tutaj cytat, że pan jest dzbanem roku.
No, mam ten dzban w ogrodzie, pięknie się sprawuje, kwiatki w nim kwitną, naprawdę jest okazały. Natomiast jeśli minister, jeśli minister edukacji narodowej wychodzi na mównicę po kilkudziesięciu pytaniach merytorycznych dotyczących potężnego bałaganu i antypolskiej działalności w ministerstwie i nie jest w stanie zdobyć się na jakiekolwiek merytoryczne przemówienie, tylko na chamstwo, no to świadczy tylko to pani minister, która, mam wrażenie, zalicza ostatnie dni w ministerstwie.
Ma pan dystans do siebie, do tego.
Chwała panu.
Chyba nikt się nie spodziewał innego podejścia, zresztą wystarczy zobaczyć, jak obecnie wygląda sytuacja w naszych szkołach. Zamiast wprowadzać realne zmiany, dzięki którym jakość nauczania by się poprawiała, uśmiechnięta koalicja woli wyrzucać lektury z podstawy programowej i dodatkowo wprowadza przedmiot, który realnie nie jest nikomu potrzebny, a pod przykrywką edukacji zdrowotnej jest tak naprawdę zwykłą promocją poglądów bliskich naszym uśmiechniętym władzom. W końcu wyborców trzeba sobie wychować od najmłodszych lat, bo obecnie tendencje wśród młodych Polaków wcale nie sprzyjają lewicy i koalicji. Jeszcze przed wyborami uśmiechnięci byli pewni zwycięstwa, ale kiedy się okazało, że to nie Rafał Trzaskowski wygrał, to nagle pojawił się problem. Tusk i jego ekipa nigdy nie kryła niechęci wobec prezydenta elekta, co wprost znaczyło, że może to doprowadzić do sytuacji, w której uśmiechnięta koalicja będzie robiła wszystko, żeby tylko nie współpracować z nowym prezydentem.
Na pewno wola współpracy w bardzo ważnych dla Polski sprawach będzie ze strony pana prezydenta Karola Nawrockiego. Nie wierzę, żeby taką wolę współpracy miał Donald Tusk. Przepraszam, bo jakie to są ważne sprawy? Czy nie jest ważną sprawą granica na zachodzie i granica na wschodzie i nielegalni migranci? Wydaje się, że się fundamentalną dla bezpieczeństwa państwa polskiego i dla bezpieczeństwa narodu polskiego, wszystkich mieszkańców naszego państwa.
Jasne, ale jeszcze zanim pan dokończy, jakie są inne ważne sprawy, to ja dodam tylko, dlaczego to zapytałam, bo takie pytanie padło w ankiecie, badanie Instytutu Pollster, sześćdziesiąt dziewięć procent ankietowanych odpowiedziało przecząco, czyli trudno się dziwić w sumie takiemu wynikowi, tak?
Czy tak, że nie będą współpracować?
Że, tak, że, że będzie źle, że nie będzie tej współpracy.
No, trudno się dziwić, bo trudno się dziwić, bo mamy z jednej strony prezydenta niezwykle nastawionego na interesy polskie, na interesy państwa polskiego. Po pierwsze Polska. Projekt ustawy o pierwszeństwie Polaków jest gotowy u pana prezydenta w kancelarii. A z drugiej strony mamy Tuska, który robi wszystko dla Niemców i wszystko przeciwko bezpieczeństwu państwa polskiego, bo jeżeli ktoś nie występuje po stronie amerykańskiej, jeżeli ktoś nie występuje z, i nie jest po stronie ścisłego sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, bez których nie poradzimy sobie w ogóle w Europie, bez których Ukraina padnie w ciągu następnych kilku tygodni, czy maksymalnie kilkunastu tygodni, bez których, bez Stanów Zjednoczonych my będziemy w śmiertelnym zagrożeniu ze strony Rosji, no to jak się porozumieć z takim człowiekiem? Zdaniem pana prezydenta ujawnionym wielokrotnie w czasie kampanii wyborczej, także podczas wizyty w Stanach Zjednoczonych trzeciego maja, podczas rozmowy z panem prezydentem Donaldem Trumpem w gabinecie owalnym. Przypomnę, tylko prezydent jeszcze jako kandydat na prezydenta miał tam dostęp, bo nikt z przedstawicieli państwa polskiego poza prezydentem Andrzejem Dudą, który właśnie kończy swoją kadencję drugą, nie ma tam wstępu, dlatego że są ludzie, którzy obrażają Stany Zjednoczone. Giertych, który jest, można powiedzieć, nadzorcą Tuska, czy Bodnara, czy Siemoniaka, obrażał wprost w tweetach podczas pobytu pana prezydenta Karola Nawrockiego.
Chyba nikt nie sądził, że Tusk nagle pójdzie za głosem sumienia i będzie realizować polskie interesy. Uśmiechnięta koalicja już wielokrotnie udowadniała, że wcale tak bardzo im nie zależy, żebyśmy to my zyskiwali. Nie muszę wam chyba przypominać tego, jak wyglądały liczne projekty naszych wspaniałych władz. Tym najbardziej koronnym przykładem jest projekt Tarczy Wschód, który był przedstawiany jako wspaniałe rozwiązanie, a realnie to nie my zyskaliśmy na nim najwięcej, ale nasi zachodni sąsiedzi. Właśnie na tym polega dbanie o nasze państwo w wydaniu Tuska, nawet kiedy pojawia się coś, co brzmi super i niby cała Polska stanie się dzięki temu lepsza, to tak naprawdę pewnie pozwala to zarobić brukselskim politykom. Co sądzicie na temat Czarnka? Uważacie, że nadawałby się na premiera? Zgadzacie się z jego poglądami? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale Kto Wygrał? Wujo idzie sobie trochę odpocząć, bo szczerze mówiąc zmęczyłem się tym siedzeniem. Dzięki za dzisiaj, do następnego. Siema!